Dla uwagi, żeby was y, pewną rzecz wtajemniczyć. Otóż ci policjanci, którzy stoją tu w tych białych kaskach, generalnie to jest info z pierwszej ręki od policjanta. Otrzymałem to inf- informację od osoby, która z jednym rozmawiała. Otóż policjant powiedział, że on y, nie wiedział tak naprawdę, po co jedzie na, w tamto miejsce, bo powiedzieli im, że mają pilnować rolników, y, przed, żeby się tam nikomu nic nie stało. Okazuje się, że za każdy taki wyjazd ci policjanci mają płacone tysiąc złotych brutto dniówki. Rozumiecie to? Jak ekipa Tuska się boi, żeby się czasami coś nie wysypało, tylko wiecie, jest jedna rzecz. To jest z naszych pieniędzy, a nie z Tuskowych.